Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z oczywiście SteamWorlda, SteamWorlda, przepraszam. Ten odcinek, em, jak pamiętacie w ostatnim odcinku, em, udało mi się ulepszyć teraz skok parowy. No i zejść dosyć głęboko. Em, w tym tak, mamy, możemy, mamy z nią pogadać, więc o co chodzi, zaraz się spytamy. Kiedy Joe był na powierzchni, trzymał się baru. Pewnie ciągle coś notował. Serwetkę. Coś na niej szkicował. O co chodzi? Mapa. Mam zbadać jaskinię. Um, ale w takim znaczeniu. Aha. Znaczy nie no, poczekaj. Nie będzie, stąd nie będzie bliżej? To jest jeszcze głębiej. Właśnie o tym mówię, nie? Dobra, tutaj troszkę pojedynczo powoli zejdziemy. Ło, to jest dosyć głęboko. No właśnie, o tym mówiłem. Nie wiem, tu nie wejdę, bez sensu. Dobra. Mm. No, trzeba też wydobywać, wiadomo, pieniądze. Wolałbym co innego. No, no dobra, no trudno, nic nie zrobię. Kurde, nie wiedziałem, że tak się da. Dobra, warto skorzystać z tej wiedzy. Tu jeszcze coś będziemy, może coś do, takiego będzie. No, a brązy. Okej, może być. Dobra. Miałem więcej surowców. <clears throat> No i kolejny dzień właśnie. Eksplorujemy. Um, dobra. Mamy brązy jakieś. Dobra, pyk, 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 pyk. I tutaj także coś mamy. Srebro, okej. Dobra. Brązyt. Dobra. Ym, teraz może pójdziemy w ten sposób. Dobra. Dol o! Dolomit, okej.
Dobra, pyk. Pyk. A dobra, to już więcej nie wydobędę. Może wróćmy na powierzchnię. Mhm. Dobra. Trzeba czym prędzej na powierzchnię wrócić. Dobra, pyk, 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 pyk. Okej, wracamy na powierzchnię, fantastycznie. Yy, sprzedajmy tych rzeczy, trochę tego mamy. Tak, znowu na powierzchni. Droga Dorothy. Yy, dobra, słuchaj dziadzio. I tak tam polazłeś. <clears throat> Bartek wujek, on też zawsze mówił, że chodził w swoim świecie, nie przekonał, chociaż chociaż mogę ci z tym ustrojstwem. Z czym? Jakim ustrojstwem? Um, czego chcesz? Um, o, mogę teleport mieć. Idealnie mam na ten teleport. Ale dobra, poczekajcie, na razie chcę... Yy, czasu trwania światła. Um, Okej, dobra. Yy, poczekajcie, teleport wezmę, why not? Ale wezmę też ten kill off. Tak, teraz mogę mieć stalowy. Okej, no dobra. Dobra, schodzimy jeszcze głębiej. Myślę, że póki co tego teleportu też nie potrzebuję jeszcze. Tak mi się przynajmniej wydaje. Mm. Dobra, pyk, pyk. Um. Yy, mam drabinę? Czekajcie, yy, nie chcę przypadkiem użyć. Mam drabinę, okej, w razie W. Um, a tu jeszcze jest trochę złota. Nie to. Dobra. Tutaj zrobimy może takie zejście. Tu nie możemy nic zrobić z tym. Też nie, okej. No tu zrobimy po prostu tak. Um, no dobra, no i a tutaj tak. Myślę, że będzie ok. Tam zniszczmy tego ziutka. No tu nic nie mogę z tym zrobić. Mm. Dobra. Więcej wody.
O cholera. Dobra, zrobimy tak, spierdolino. O cholera. Dobra. Mhm. Co to jest? Ja tego nie mogę. Dobra. Kurde, nie mam trochę już mm, tego teleportu. O cholera. O cholera. Dobra, pęk, mam się. Cholera. Dobra, kurde, wydostajemy się. Zobaczymy, czy to jest jeszcze, czy to jest wysoko. Mm. Kurde, to już jest no dosyć wysoko, nie powiem, że nie. Ale dobra, jeszcze jeszcze możemy wrócić na spokojnie tutaj. Ym, tak, znowu na powierzchni. Sprzedajmy te dolary, co tam mamy. Okej. Okay. Kupujesz, zepsujesz. No dobra, to wiem, że mogę sobie H P odzyskać i bym sobie odzyskał, tak szczerze. Yy, tu mogę lampy mieć, tak to jedynie. Stalowy kilof. No stalowy kilof by mi się też przydał. Dobra, jeszcze stalowy kilof możemy ulepszyć. Ale dobra, póki co mówię, schodzimy póki znowu głębiej. Ym, no proszę. Tu nowe rzeczy odnalazłem. Dobra, pyk. Nic za bardzo nie ma. Tutaj także nic nie ma, dobra. Um, ja to też taki trochę explore robię, jak widzicie. Żeby no, wydobyć tych pieniędzy jak najwięcej. Um, dobra, tu musimy zrobić taką trochę kopalnię. Dobra. Dobra. Um, no H P jest mi niepotrzebne.
Woda też nie bardzo. Ogień już tak. Yy. O kurde, no to żebym zrobił. Cholera jasna. Myślałem, że to zadziała trochę inaczej. Chociaż, ej, poczekajcie. Nie, poczekaj. Dobra, zadziałało to tak jak chciałem. Daj mi to. To H P nie zabiera na szczęście. Zajebiście, dobra. Trochę, za-, trochę zadziałało tak jak chciałem. To jednak, bo to działa, na drabinę działa fizyka. Więc dobra, czyli wyszło tak jak chciałem. Dobra. Mm, tu więcej mamy tego złota. A tu mamy póki co zainwestuję w lepszy kill-off. O kurde, awanteren. Brązyt. Dobra, H P odzyskajmy. Dobra, kopiemy dalej. Um, tu jeszcze coś mamy. Ale już nie ma miejsca. Nie wiem, czy już będę miał. No jeszcze mam. Ale już nie za dużo. Dobra, tutaj jeszcze się przekopmy. Może będzie miejsce? No już nie ma miejsca. No nic, trudno. Trzeba się stąd wydostać. Ech, dobra. I teraz tak. Dobra. Um, Okej. Dobra, stąd się wydostaniemy tu, bez szybciej. Mm-hmm. Tutaj tak, tutaj tak, tutaj tak. Weźmiemy sobie wodę, bo dlaczego by nie? Um, dobra, wracamy na powierzchnię. Okej. No i po raz kolejny, masz coś ciekawego? Mam oczywiście więcej pieniędzy. Mam następny poziom. Coś tam dużego i mogę pancerz mieć teraz. Eee, także ciekawie. Eee, dobra, teleport mam, więc nie potrzebuję. Stalowy kilof by mi się przydał, ale mogę coś jeszcze mieć. Mogę mieć pancerz płytowy, maksymalne zdrowie. Duży zbiornik, mogę mieć więcej wody. O kurczę, no dobra, poczekajcie. Eee, kilof mi się przyda, bo to jest podstawa. I to jest chyba już najwięcej, co mogę... To już jest najlepsze, co mogę mieć?
Najlepsze co mogę mieć w takim razie. O kurczę, no trochę szybko. No duży zbiornik to jeszcze nie mogę mieć. Weźmiemy tych drabin więcej. No i dobra, lampy, no niech będzie. Nie mam ograniczenia ekwipunku, więc niech tak zostanie. No i dobra, to będzie mamy chyba najlepszy kill-off. Więc zajebiście. Um, no i dobra, no teleport mogę mieć no jeszcze jedynie. Yy, ale dobra, jeszcze nie używamy tego teleportu. Jeszcze nie ma sensu moim zdaniem. Jeszcze nie ma sensu. Jeszcze nie ma sensu, jeszcze to nie jest tak głęboko. Może już powinienem. Dobra, na razie wypełnimy te cele, czy w ogóle zbierzmy te rzeczy. Dobra. Dobra, pyk. Dobra, pyk, pyk. Dobra, zajebiście. Dobra, udało mi się stworzenie zniszczyć. Dobra. Mm, więcej wody. Dobra. E, dobra, już widzę to, gdzie to jest dokładnie mniej więcej. Mm, dobra, pyk. Um, czekajcie, zrobimy to trochę nietypowo, bo te kuleczki są no mega warte. Dobra, pyk, pyk, kurwa. Mi serduszko, super. Eee, tak, to jest jaskinia. Dobra, póki co mogę jeszcze się wydostać. Um, czemu on umarł? Kurwa. Dobra. Dobra, dawajcie go. On nie jest taki zły, groźny nawet, tak szczerze. Myślałem, że ten z takim klocem będzie o wiele groźniejszy.
To mój przeciwnik. Dobra. No i dobra, tu możemy wreszcie zejść, ale dobra, zejdziemy yy, w taki sposób, nieco może bezpieczniejszy. No i dobra, sto pięćdziesiąt siedem metrów głębokości. Lecimy. Co tutaj jest? Um, mhm. Dobra. Dobra, to trzeba zniszczyć na pewno, żeby się na tym przedostać. Tu oczywiście tak samo. Ale tu chyba trzeba zrobić w taki sposób. Dobra. Przewidziałem tylko teraz jednej rzeczy. No nie, dobra, przewidziałem jednak. Dobra. Się... O kurwa. No trzeba na shifcie. Dobra. Więcej ognia, dajcie mi proszę bardzo, dziękuję. Jest dźwignia. E, o kurde, pierwsza dopiero. Eee... Kurczę, no dobra, poczekajcie chwileczkę. Eee, nie, poczekaj, jak mam, jak mam tam się dostać? Eee, tu nie trzeba jakoś? O cholera, no takie. Mm, nie, tu raczej nie. Mm, dobra, trzeba się zastanowić, gdzie powinienem pójść. Mm. Dobra. Weź mi to. Kurde, H P nie mam. Cholera jasna, H P w ogóle nie mam.
Dobra, pyk. Pyk, pyk. Pyk. Yy, muszę wyjść na powierzchnię, bo ja chyba... O cholera. Ym. Jak mam stąd wyjść? Może to jest głupie pytanie. Ale serio, jak mam stąd kuźwa wyjść? Wiem, że się nie da. Aha. No to fajnie. No i co teraz? O, ja pierdzielę. No dobra, zaczynamy, widzę, w punkcie wyjścia. Aha. Coś to tak mogę, dobra, już wiem. Że jak coś to wiem. O ja pierdzielę. Dobra, poczekajcie, bo ja muszę znowu tam przebiec. Ja pierdzielę. Kuźwa mać, no. Ja pierdzielę, ale debilnie chyba tracę. No. Brawo ja. No kuźwa ma, no nie wierzę w to, jeszcze przeżył. Nie no kurwa mać, no. Co jest? No ja pierdzielę. Dobra, jest. Proszę. Ja pierdzielę. Gdzie ja wpadłem w ogóle? Dobra, pyk. To musi spaść tu. Um, dobra, już pamiętam. E, dobra. To musi oczywiście tu. To tutaj odpadnie. Dobra, to przywrócimy sobie poziom. Tu mogę zniszczyć go z tej strony. Potrzebuję ognia. Się jedno otworzy. Dobra. Teraz H P nie mam w ogóle. O Jezu.
Kuźwa, potrzebuję jakiegoś łatwiejszego przeciwnika. Z tym nie poradzę, z tymi sobie nie poradzę. Dobra, poczekajcie w ogóle. Eee... Dobra, poczekajcie, ja tu muszę się przedostać. Załatwić chyba z tymi. Dobra. No, ogień trochę mi dał. No. Szczerze nie na to liczyłem. Dobra. Pyk. Pyk. No kurwa mać, woda. Dobra, jest H P, dobra. Dobra, pyk, pyk, pyk. I więcej H P, dobra, zajebiście. Dobra. Dobra, druga, udało mi się załatwić nie tą dźwignię co trzeba, ale załatwiłem ją przynajmniej. Mimo że to jest nie po kolei. Um, dobra, natomiast tak. Natomiast tak, natomiast tak. Trochę muszę też wyjść stąd, bo już kończy mi się światło. Co? Czemu nie udało mi się z tego przeskoczyć? No ja pierdzielę. Dobra, dawaj tą wodę pochłaniaj. Dobra. Dobra, pyk, pyk, pyk. Zaraz mi się skończy to, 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 to widzicie sami co. Dobra. E, dajcie mi się dostać na powierzchnię. Um, nie wiem, to może użyję teleportu. Dobra, wróćmy na powierzchnię. Dobra, <laughs> zajebiście. E, przehandlujmy tutaj, znowu na powierzchni, tak jest, więcej pieniędzy. sto pięćdziesiąt dolarów. O, to chyba mi wystarczy.
Dobra. Yy, chcesz coś kupić, czy nie? No chcę. Yy, powiem tak. Większy worek. Yy, to jest maksimum chyba. Mogę mieć tak. A, pancerza już nie mogę mieć. Mogę mieć teleport jeszcze jeden. No i to jest wszystko póki co. Dobra, ale i też wiecie co? W tym odcinku też jest wszystko, jeżeli chodzi o ten odcinek, także tak. A póki co wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, zostawcie kciuka w górę. Cześć, na razie, cześć.